Czołem!
Czołem! W dzisiejszym odcinku będziemy odpowiadać na Wasze pytania, które zadaliście nam kilka dni temu na Instagramie. Jak Bóg patrzy na osobę chorą na anoreksję?
Z pewnością tak samo jak na każdego innego człowieka. Z miłością.
Tak. To, że ta osoba jest chora, to nie jest jej wina. Bóg pragnie jej uzdrowienia, pragnie jej szczęścia i nieustannie patrzy na nią z miłością. To jest pewne.
Poza tym znamy przynajmniej jedną osobę, która była chora na anoreksję i przestała być chora na anoreksję w ciągu jednego dnia.
I Bóg ją uzdrowił.
Po prostu Bóg ją uzdrowił. W sposób, można powiedzieć, ponadnaturalny.
Tak. Jak nauczyć się modlić razem w małżeństwie?
Modlić się.
Modlić się. Uczymy się modlić, modląc się.
Po prostu zdecydować, że tego wieczora, czy tego ranka, czy po prostu w tym momencie stajemy razem i zaczynamy się modlić. I po prostu zaczynamy się modlić. W jaki sposób? To też można by bardzo długo na to pytanie odpowiadać, ale moim zdaniem po prostu najpierw porozmawiać, w jaki sposób chcemy się modlić. I potem po prostu stanąć i się modlić. Oczywiście wiadomo, że modlitwa to jest rozmowa, w związku z tym nie ja będę prowadził monolog, nawet nie ja teraz będę rozmawiał z Bogiem jeden do jednego, a swoją żonę wyłączę. Nie. Rozmowa małżeńska, czyli ta modlitwa małżeńska to jest rozmowa jednego serca z sercem Boga, właściwie w sercu Boga z sercem Boga, aby serce Boga było w sercu naszym.
No i może u nas jak wygląda w praktyce, modlimy się, staramy się, ta główna część to jest modlitwa swoimi słowami. Wybieramy osobę, która będzie prowadziła tą modlitwę. Już kiedyś wspominałam, jak wygląda wybór. I prowadzi modlitwę swoimi słowami, starając się wylać przed Bogiem swoje serce, podziękować za to, co się zdarzyło, uwielbić Boga w tym dniu, w tej radości, która miała miejsce, a także prosić również za te rzeczy, które mamy teraz w sercach. Więc ta osoba, która prowadzi, stara się zanieść te wszystkie intencje. Oczywiście jest miejsce, żeby ta druga osoba dopowiedziała, jeżeli coś jeszcze chce dowiedzieć.
Tak.
To jest taka ta główna część. Potem też modlimy się w językach, modlimy się też takimi modlitwami spisanymi.
Modlimy się również równocześnie.
Tak. Teraz jak się modlimy z Anią, staramy się również śpiewać. Żeby Ania też uczyła się śpiewać. Ania bardzo lubi śpiewać. Więc też śpiewamy jakąś pieśń.
Najkrótsza odpowiedź na to pytanie to stanąć swoim sercem w sercu Boga, przed sercem Boga, aby serce Boga było w centrum.
Janek uważa, że to jest łatwiejsza wersja.
Albo inaczej, niech z twego serca wyrośnie ucho i zacznie słuchać tego, co jest w sercu Boga.
Janek próbuje właśnie uprościć, ale moim zdaniem komplikuje. <laughs> Jak zacząć rozważać Słowo Boże wspólnie w małżeństwie?
Czytać je razem na głos, później dawać trochę czasu. Po prostu najlepiej po prostu zapoznać się z modlitwą Lectio Divina.
Tak jest. Na przykład we wspólnocie być może mać tę modlitwę, albo zaproponujcie w swojej wspólnocie, żeby pomodlić się właśnie tą modlitwą Lectio Divina, żeby po prostu uczyć się, otwierać swoje serce na Słowo Boże i też uczyć się dzielić się tym, co Słowo Boże mówi do nas przez dany fragment. I zwykle jest tak, nawet jak jest duża wspólnota, nie mam takiej dużej, ale tak około 12 osób, to jak dzielimy się o tym, co nas dotknęło w bardzo krótkim fragmencie, to okazuje się, że każdą z tych 12 osób dotknęło co innego. I to jest piękne w tym właśnie, że Słowo Boże jest żywe. Więc warto się spróbować tą modlitwą modlić. Jak to u nas wygląda w praktyce <laughs> w małżeństwie? Janek dużo czyta Pisma Świętego, ja trochę mniej, ale uczę się, żeby to zrobić, żeby to był taki stosunek podobny do Janka. Janek czyta to Pismo Święte i zawsze, kiedy Janek czyta Pismo Święte, to jestem pewna, że zaraz nastąpi zdanie: Ramona, słuchaj, co tu przeczytałem. Mimo że czyta to Pismo Święte już wiele razy i powinien znać na pamięć. <laughs> To
Niestety nie znam. I nie wiem, czy tego wiele.
cały czas coś go dziwi i mówi mi jakieś zdanie i mówi mi, że to jest niesamowite, bo Bóg właśnie przez to zdanie coś mu powiedział. I
No to akurat nie jest nic takiego nadzwyczajnego. Po prostu Bóg mówi.
Bóg mówi przez Słowo Boże, więc kiedy będziecie czytać, strasznie też fajne, bardzo to polecamy, ten plan czytania, który kiedyś stworzyliśmy, Biblia w 90 dni. Bo kiedy my wspólnie czytaliśmy według tego planu, to są długie fragmenty, to godzina 15 nam zajmowało mniej więcej dziennie, Jankowi trochę dłużej, to <laughs> Jankowi trochę dłużej. <laughs> To czytaliśmy te same fragmenty, to bardzo obszerne fragmenty, te same fragmenty każdego dnia, to w pewnym momencie, nawet w naszych zwykłych dialogach, zaczynaliśmy mówić do siebie fragmentami z Pisma Świętego. Więc trochę jak jest napisane w Piśmie Świętym, żeby mówić do siebie w psalmach i hymnach. Także tak do siebie mówiliśmy. Bo te Słowo Boże było byliśmy przesiąknięci tym Słowem Bożym. Więc to jest bardzo fajne. Więc kiedy oboje będziecie czytać Pismo Święte, to zauważycie, że zaczynacie po prostu robić te lekcje Divina w niesamowicie dziwnych <laughs> wypadkach. Znaczy, zaczynacie się po prostu dzielić tym, co Bóg mówi do was w Słowie Bożym i zaczynacie też się lepiej rozumieć w życiu. Tak.
W takiej najprostszej wersji to po prostu możecie usiąść razem, przeczytać na głos, później przeczytać jeszcze raz w ciszy albo kilka razy w ciszy, pomedytować to słowo, czyli tak poprzeżuwać, tak jak byk na polu żuje trawę. Po prostu poprzeżuwać to słowo, bardziej tak umysłowo, później pozwolić, żeby to słowo zeszło bardziej do naszego serca, żeby dotknęło naszego serca, w jaki sposób my jesteśmy w tym słowie zakorzenieni i później pozostawić ciszę, żeby Bóg nam odpowiedział, żeby Bóg robił to, co chce, a następnie podzielić się tym, co to słowo w nas wydało, jaki owoc nam wydało, poruszenia, które dotknęły naszego serca, możemy się wtedy nimi podzielić i ubogacić siebie nawzajem.
I jak widzicie, Janek ma zawsze prostszą wersję odpowiedzi na dane pytanie.
Prostszą, która może być trudniejsza.
Tak, więc tak można zrobić. Idziemy dalej. Czy znacie jakieś książki, które tłumaczą elementy mszy świętej?
Znamy.
Znamy, Janek wypisał te książki, zaraz przejdę do tego, co wypisał.
Oczywiście jest ich znacznie więcej.
Nie tu, gdzie to, zaraz, jeszcze chwilę. Także polecamy. Jeśli chodzi o Pismo Święte, przeczytanie Pisma Świętego, jeśli chodzi o mszę świętą, przeczytanie Pisma Świętego,
Szczególnie Nowy Testament. Szczególnie Ewangelię.
Katechizmu Kościoła Katolickiego,
W tej części, która oczywiście dotyczy bezpośrednio mszy świętej,
a także jest encyklika Jana Pawła II Ecclesia de Eucharistia oraz adhortacja Benedykta XVI Sacramentum Caritatis. Tak, są też książki napisane przez świętych, które również opisują, jak oni przeżywali Pismo Święte. Na przykład w dzienniczku święta siostra Faustyna również o tym pisze.
jak przeżywali mszę świętą.
Mszę świętą, co powiedziałam?
Pismo Święte.
<laughs> Mszę świętą. Tak, jak przeżywali mszę świętą. Na przykład siostra Faustyna w dzienniczku również o tym pisze. Także ojcowie pustyni, różni święci będą o tym pisać. Są też różne objawienia prywatne, więc jeżeli są jakieś objawienia prywatne, które są uznane przez Kościół, też można przeczytać, co w tych objawieniach jest na temat Pisma Świętego. Być może coś z tych rzeczy Mszy Świętej.
Mszy świętej.
Nie wiem, czy mówię Pisma Świętego. I coś może w tych objawieniach też nam pomoże lepiej przeżywać mszę świętą.
Ale z pewnością nie zachęcamy do wgłębiania się w prywatne objawienia, które nie zostały uznane przez Kościół. Bo po cóż sobie zaprzątać tę głowę, skoro jeszcze nie przeczytaliśmy tego, co jest już bogactwem Kościoła i jest bezpieczne dla nas.
Jak przeżywacie mszę z dzieckiem? Pytanie, czy teraz, czy w ogóle?
<laughs> Teraz trudniej.
Jeszcze przed tą izolacją było tak, że Ania zaczęła być bardzo spokojna na mszy świętej. Kiedy była msza, kiedy najważniejsze elementy, Ania już się nie wierciła, już tak nie kręciła się za bardzo. I myśleliśmy sobie, wow, co za łaska, co za Boże błogosławieństwo. Ale odkąd zaczęliśmy przeżywać mszę świętą w domu, to
Jest trudniej.
Minęło to, minęło.
Inaczej.
<laughs> Ania po prostu, Ani tak jest wszędzie pełno, wspina się po meblach w takcie. Także no Ania ma rok i 2 miesiące. Będzie miała więcej, będziemy jej tłumaczyć i zobaczymy. Nie wiem, jak to się potoczy dalej. Będziemy o tym mówić, jak nam wychodzi przeżywanie mszy świętej z dzieckiem. Jak dajecie sobie radę w obecnej sytuacji z maluszkiem, to o tym mówiliśmy, jest trudno pracować za nią, ale ogólnie żyć za nią jest fajnie. Znaczy to też jest, może ja powiem jako matka, że wychodziłam do pracy, teraz jestem w domu cały czas, to nawet zauważyłam u Ani rytm dnia, zauważyłam takie rzeczy, które przez to, że chodziłam do pracy, potem byłam na weekendy w domu, to mi tak uciekały te takie chwile i Ania bardzo dużo czasu teraz ze mną spędza, karmię ją, mimo że ma rok i 2 miesiące, 10 razy dziennie chyba, bo po prostu Ania lubi się przytulać, lubi być karmiona piersią, więc ten czas jest taki trochę czasem leżakowania <laughs> naszego. Więc się trochę zmieniło. Na pewno jak wrócę do pracy, to będzie znowu zupełnie inaczej. Mam nadzieję, że Ania łatwo to przyjmie, że się szybko do tego przyzwyczai z powrotem.
Poza tym warto zaznaczyć, że zostały ograniczone prawie do zera nasze spacery.
Tak, bo były zamknięte parki, ale
A teraz w masce też się trochę trudniej chodzi.
na szczęście Ania nie musi chodzić w masce.
Na szczęście nie, więc będziemy ruszać do parku.
I Janek musiał iść do Ani, więc teraz na część pytań odpowiem sama. Czy przy wychowaniu Ani chcecie stosować jakiś konkretny model pedagogiczny, czy wzorujecie się na kimś, czy na przykład będzie to bezstresowe wychowanie? Nie zapoznawaliśmy się z żadnymi metodami, modelami pedagogicznymi. Na razie wychowujemy Anię na czuja. Po prostu rozmawiając z nią, tłumacząc już jej różne rzeczy, ale też widać, że Ania już pokazuje swój charakter. Też nie chcemy ją wychowywać całkowicie bezstresowo. Chcemy, żeby widziała wyraźne granice, co może zrobić, czego nie może zrobić. Ale jak to będzie wyglądało dalej, jeszcze zobaczymy. Czy chcecie zostać w Warszawie, czy chcielibyście mieszkać na przykład nad morzem albo w górach? Jeszcze nie wiemy, na razie mieszkamy w Warszawie. Gdzie dalej Bóg nas poniesie, zobaczymy. Nie jesteśmy przywiązani do Warszawy, nie mamy na przykład kupionego mieszkania, nie mamy kredytu na 30 lat, właśnie dlatego, że nie jesteśmy pewni, czy to jest to miejsce, w którym chcemy przeżyć całe nasze życie, dlatego jeszcze się tak nie zadomowiliśmy całkowicie w Warszawie.
Nie jesteśmy przywiązani do żadnego miejsca, jak tylko do serca Boga. Więc tam, gdzie Bóg zechce nas postawić, tam z chęcią się znajdziemy. Czy uważacie, że to dobrze, że na przykład pastorzy czy duchowni prawosławni mają rodzinę? Czy uważacie, że celibat w Kościele katolickim jest lepszy?
To, że mają rodziny, a mogą mieć, uważamy, że to jest dobrze. Ale uważamy również, że w Kościele katolickim ważny jest celibat, jest potrzebny i to jest łaska. Naprawdę jest to łaska. Dostrzegamy, że celibat jest łaską i tego się będziemy trzymać. Tak jest nauczanie Kościoła i my również tego doświadczamy, że celibat w Kościele jest łaską, jest darem, darem od Boga. Czy jeśli ktoś w waszym towarzystwie obraża Boga, to czy bronicie go wtedy, czy raczej milczycie? Jeśli to jest nasz rozmówca, będziemy z tą osobą rozmawiać. Oczywiście, jeśli ta osoba w ogóle będzie chciała słuchać, bo często są ludzie, którzy atakują w sposób agresywny, nie chcąc w ogóle słuchać. To z monologiem sobie nie porozmawiamy, bo monolog to jest skierowany tylko w jedną stronę, a rozmowa jest przekazem dwustronnym, czyli trzeba słuchać, żeby rozmawiać. Ale kiedy rozmówca chce, to nie będziemy bronić Boga, będziemy po prostu głosić Boga. Staramy się wtedy głosić Boga, głosić Bożą miłość, prosić Boga, aby ta osoba doświadczyła Jego obecności, doświadczyła Bożej obecności. Jeśli zaś rozmowa będzie toczyła się gdzieś przy nas, to będziemy rozeznawać, czy się w ogóle w nią włączać, czy też nie. Z reguły nie jest to mile widziane i z reguły nie ma to najmniejszego sensu. Włączanie się w czyjąś rozmowę. Czego zawsze chcieliście w życiu spróbować, ale jeszcze tego nie zrobiliście? Cóż, trudno tutaj powiedzieć. Teraz nasze pragnienia się troszeczkę zmieniły, właściwie się wyklarowały i to, czego chcemy spróbować, jest w Bogu. Po prostu w Nim. Nie mam aplikacji Instagrama, natomiast odpowiadając na wasze story, interesuje mnie wszechwiedza Boża i wolna wola. Czy Bóg od naszego urodzenia wie, że pójdziemy do piekła lub do nieba, bo to przewidział, czy nie zastanawia się nad tym? Bóg wie, czy pójdziemy do nieba, czy do piekła. Czy przejdziemy przez czyściec, idąc do nieba. Bóg to wie. Bóg jest poza czasem, my jesteśmy umiejscowieni w czasie. Więc Bóg próbuje nas doścignąć różnymi sposobami, abyśmy wybrali lepszy plan. Abyśmy mogli znaleźć się tam, gdzie On chce, żebyśmy się znaleźli. Ale wie, czy się tam znajdziemy, czy też nie. Czemu w Kościele są takie różnice w przekazie? Na przykład jedni mówią, że Komunia Święta na rękę jest ok, a drudzy, że to profanacja. Otóż w tym momencie przychodzi do nas na nowo słowo Jezusa. Uważajcie, kogo słuchacie.
Nauczanie Kościoła katolickiego, to oficjalne nauczanie jest jednoznaczne w tym względzie. Nie jest to profanacja. Jest to jedna z form dopuszczona do liturgii. Więc warto po prostu zaznajomić się najpierw z nauczaniem Kościoła katolickiego, a nie słuchać tych, którzy mówią raz tak, raz inaczej, jak to jest dla nich wygodne. A dlaczego są ludzie, którzy mówią czasami inaczej, czasami nawet stają w sprzeczności z oficjalnym nauczaniem Kościoła? Otóż dlatego, że każdy z nas jest grzesznikiem i każdy z nas ma skłonność do popełniania błędów. Ma skłonność do pokazywania siebie albo do wybierania czegoś, co prowadzi nas do grzechu. Więc raz jeszcze zaznaczam, warto słuchać tych, którzy są od nas mądrzejsi. A wiadomo, że Bóg jest mądrością. Więc prośmy Boga o Niego samego i prośmy Boga o mądrość i słuchajmy nauczania Kościoła katolickiego, bo w tym momencie nie zostaniemy zwiedzeni.
Dziękujemy serdecznie za te pytania. Oczywiście mamy też zaległe pytania, które piszecie w komentarzach tu na YouTubie i też się zbierzemy, też na nie odpowiemy. Teraz chcieliśmy na INSTAGRAMIE po prostu zapytać o te najświeższe, co Was w tym momencie interesuje, bo wiadomo, jest teraz ten czas kwarantanny, <laughs> izolacji, więc też nie wszystko Was w tej chwili interesuje, trochę może właśnie chcieliście się dowiedzieć, co u nas i jak ten czas przeżywamy. Obiecujemy, nic nie obiecujemy, nic nie obiecujemy, ale chcemy też więcej zdjęć dawać na INSTAGRAMIE, trochę więcej aktywności przenieść na Instagrama.
Nie możemy obiecać.
Też piszcie, czy wolelibyście na przykład odpowiedzieć na pytania w formie live'u na Instagramie. Może ta opcja będzie łatwiejsza, będziecie mogli też dopytywać się w trakcie tych naszych odpowiedzi, więc piszcie, czy taka forma byłaby fajna. I chyba tyle. To do zobaczenia.
Do zobaczenia. Nie widać mnie. <laughs> Myśleliście, że wyszedłem, ale nie. Zostałem z wami. Do końca.